Hej, tu Ania z Jungle Boogie. Chciałam dzisiaj pokazać Wam bardzo fajny przyrząd, który nazywa się higrometr i który pomaga nam pielęgnować nasze roślinki. Jest to urządzenie służące do pomiaru wilgotności podłoża, czyli pokazuje nam, czy naszą roślinkę należy już podlać, czy jeszcze się z tym wstrzymać. I nasz higrometr składa się z trzystopniowej skali. Na początku mamy obszar czerwony, w którym są cyferki od 0 do 3. Następnie mamy pole zielone, wskazujące, że podłoże jest wilgotne i opatrzone numerami od 4 do 7. I na samym końcu jest pole niebieskie, obszar, gdzie jeżeli wskazówka się zatrzyma, to mamy do czynienia z bardzo mokrym podłożem. Mamy tam wartości od 8 do 10. I teraz jak tym naszym higrometrem się obsługiwać? Wkładamy go sobie w podłoże i odczytujemy pomiar. W przypadku tej kalatei mamy szósteczkę, czyli wskazówka zatrzymała się mniej więcej w połowie skali o kolorze zielonym. Powtórzę jeszcze dla pewności pomiar w drugim miejscu. Zawsze jest to dobrze zrobić, bo czasami ziemia nie jest równomiernie podlana. Tutaj również mamy szósteczkę, a nawet siódemkę. To oznacza, że absolutnie tej kalatei jeszcze nie podlewamy. Zazwyczaj, zwłaszcza w okresie jesiennym i zimowym, naprawdę 80%, 90% roślin dobrze jest podlewać dopiero, kiedy wskazówka zahaczy nam o obszar czerwony. Czyli jeśli ma wskazanie powiedzmy 3, 2,5, 3, wtedy to oznacza, że ziemia porządnie przeschła i możemy podlać naszą roślinę bez obawy, że zalejemy jeszcze wilgotne ciągle podłoże i doprowadzimy do gnicia korzeni, które jest najczęstszym powodem śmierci naszych roślin. Zobaczmy jeszcze paprotkę. Tutaj mamy siódemkę i też siódemkę. Też jeszcze bym tej paprotki nie podlewała, aczkolwiek paprotkę dobrze jest podlać jeszcze w momencie, kiedy wskazówka jest na polu zielonym, powiedzmy na czwórce, 4,5, dlatego że ona nie znosi przesuszenia podłoża, więc akurat w przypadku paproci tak bardzo nie przesuszajcie. Także dzięki higrometrowi możemy bardzo precyzyjnie określić poziom wilgotności naszego podłoża. Jest to znacznie dokładniejsze niż test palca, bo nie zawsze ten palec włożycie tak głęboko jak trzeba i może się okazać, że podłoże z wierzchu wydaje Wam się już suche jak wiór, a na dole, tam gdzie są korzenie, jest jeszcze ciągle wilgotne. I jeżeli takie wilgotne, mokre podłoże podlejecie po raz kolejny, możecie doprowadzić do gnicia rośliny. A tutaj higrometr pozwala Wam zmierzyć ten poziom wilgotności aż do samego dna doniczki.
i określić go niezwykle precyzyjnie. Ten przyrząd nie jest drogi, kosztuje, możecie go kupić nawet u nas w Junglu, kosztuje 30 parę złotych, nie jest duży, więc bardzo Was zachęcam, żeby takie urządzonko sobie sprawić, mieć zawsze pod ręką i używać tego do każdego podlewania.